Na tych dwóch elementach również mogą się znaleźć odciski palców, ale to już eksperci będą próbowali wyłuskać z tych elementów odciski palców, tak samo jak tutaj z tej puszki po napoju. Nie będę wnikał, co to jest za substancja. Po prostu dla mnie to jest biały proszek, który zabezpieczę. Zadaniem technika jest zabezpieczyć ślady. Co czynimy? Jest zabezpieczone. To mam chyba wszystko.
Spokojnie, momencik.
Ja mam już 80 lat i takiego kochanego wnuka mam.
Momencik, spokojnie. Dobrze, spokojnie, proszę pana, nikomu się
Ale za co? Ten telefon mi pan poda.
postanowię na podstawie postawienia.
Swój telefon.
Momencik, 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 na razie nie możemy nigdzie dzwonić.
Nie, nie, ja tylko telefon swój biorę, czy mam naładowany.
Chce pan się wody napić?
Tam mam picie.
Proszę tutaj.
Macie jeszcze jakiś telefon państwo tutaj?
No dobra.
Gdzie jest pana telefon?
Mój telefon. Tam pod tym...
Pod poduszką, tak?
No tam pod poduszką, pod ścianą.
Tam w rogu, tak? Jeszcze pani jeszcze podniesie raz.
Próbuję znaleźć telefon do Budzowskiego.
O, leży telefon tam. To jest pana telefon.
Dobra. Jakieś telefony pan jeszcze posiada?
Nie, nie, nie. Ja mam tylko jedno swoje.
Przejdźmy tu do tych pomieszczeń. Tutaj patrzymy, jeszcze przegląd zrobimy, ale raczej nic tutaj już się nie znajdzie. Trzeba przejść dalej, żeby jeszcze inne pomieszczenia posprawdzać. A tu nic nie ma. Ani tytoniu, ani nic innego. Najprawdopodobniej tytoń, który jest, to jest tylko w tej jednej komórce.
Po 3 godzinach funkcjonariusze kończą przeszukanie terenu.
Robimy wpis i opis rzeczy, gdzie musimy opisać te rzeczy, które pojadą z nami do magazynu. Będzie to krajalnica, waga i tytoń. Chodź zobaczymy, bo wiemy, że jest tytoń, ale chodź się upewnimy, czy jest. Przetniemy zapięcie. Tak, czekaj. Czekaj, na dół, postaw go na dół. O, i mamy tutaj już pocięty tytoń, który jest bardzo słabej jakości, ma się to nijak do oryginalnego tytoniu. Zapach jest zupełnie inny od takiego, jaki powinien być. Grubość zmielenia również jest wątpliwej jakości. Widać, że to jest takie domowej roboty cięcie na zwykłej <clears throat> byle jakiej krajalnicy. Teraz zabierzemy się do pracy i zaczniemy to wszystko ważyć i wynosić na zewnątrz, a później przyjedzie transport i to zabierze. Przeważamy worki z tytoniem. Jak dotychczas wszystkie worki praktycznie ważą po 20 kg. Ile mamy worków?
30 worków, 579 powinno być, bo dwa razy jest po 10 i raz było 19.
No. I raz 19. Suma, jaka nam tutaj wyszła, to jest 579 kg Już tytoniu gotowego do dalszej dystrybucji. Towar zostanie zabezpieczony i przewieziony do magazynu Urzędu Celno-Skarbowego w Wałbrzychu. A pan oskarżony będzie przewieziony przez funkcjonariuszy Straży Granicznej do prokuratury celem przesłuchania.
Podejrzanemu został postawiony zarzut wprowadzania na rynek suszu bez polskiej akcyzy. Na posesji zatrzymano 579 kg tytoniu o wartości 427 tysięcy złotych. Tytoń został przekazany do magazynu dowodowego. Badania potwierdziły, że znaleziony biały proszek był substancją nielegalną. O karze zadecyduje sąd.